Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyka niemal każdego przedsiębiorcy działającego na polskim rynku. O nieuczciwej konkurencji. To zjawisko, które choć niestety powszechne, może mieć poważne konsekwencje dla Twojego biznesu, dlatego warto wiedzieć, jak się przed nim bronić. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest nieuczciwa konkurencja? Najprościej mówiąc, to wszelkie działania przedsiębiorców, które naruszają zasady rzetelności, uczciwości i dobrych obyczajów w biznesie, a ich celem jest uzyskanie przewagi rynkowej kosztem innych podmiotów. W Polsce zjawisko to regulują przepisy ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Warto wiedzieć, że katalog nieuczciwych praktyk jest naprawdę szeroki. Najczęściej spotykamy się z wprowadzaniem w błąd poprzez mylące nazwy czy opakowania, naruszeniem tajemnicy przedsiębiorstwa, naśladownictwem produktów czy oczernianiem konkurencji. Do tej listy należy dodać także nieuczciwą reklamę, dumping cenowy, organizowanie systemów sprzedaży lawinowej czy nieuczciwe przejmowanie klientów, np. poprzez kradzież baz danych. Dlaczego zwalczanie nieuczciwej konkurencji jest tak ważne? Przede wszystkim chroni Twój biznes, ale także zapewnia uczciwą grę rynkową dla wszystkich uczestników obrotu gospodarczego. Jakie prawa przysługują przedsiębiorcy, który padł ofiarą nieuczciwej konkurencji? Zgodnie z przepisami może żądać kilku rzeczy. Po pierwsze, zaniechania niedozwolonych działań. Po drugie, usunięcie ich skutków. Możesz również domagać się złożenia przez nieuczciwego konkurenta oświadczenia odpowiedniej treści, np. sprostowania nieprawdziwych informacji. Co więcej, przysługuje Ci prawo do naprawienia wyrządzonej szkody oraz wydania bezpodstawnie uzyskanych korzyści na zasadach ogólnych. W szczególnie poważnych przypadkach sąd może nawet nakazać zniszczenie wyrobów, opakowań czy materiałów reklamowych związanych z nieuczciwą praktyką. Pamiętaj, że właściwym sądem do rozpatrywania takich spraw jest sąd okręgowy właściwy dla siedziby nieuczciwego przedsiębiorcy. A teraz kluczowe pytanie. Jak skutecznie przeciwdziałać nieuczciwej konkurencji? Przede wszystkim obserwuj rynek. Systematyczny monitoring i analiza działań konkurentów pozwolą Ci wcześniej wykryć nieuczciwe praktyki i szybko zareagować. Zadbaj też o ochronę własnej marki. Odpowiednio konstruuj umowy, stosuj klauzule poufności i zakazy konkurencji, rejestruj znaki towarowe i wzory przemysłowe. W dzisiejszych czasach nieoceniony jest również monitoring mediów, szczególnie internetowych. Wiele nieuczciwych działań odbywa się właśnie w sieci poprzez rozpowszechnianie fałszywych informacji. Śledzenie wzmianek o Twojej marce pomoże Ci szybko wykryć szkodliwe treści. A co zrobić, gdy już padniesz ofiarą nieuczciwej konkurencji? Działaj szybko. Po pierwsze, zbierz dowody, screeny ze stron internetowych, próbki produktów, świadectwa klientów. Im więcej materiałów zgromadzisz, tym większa szansa na skuteczne dochodzenie roszczeń. Następnie skieruj sprawę do odpowiednich instytucji: UOKiK, Krajowej Izby Gospodarczej lub bezpośrednio na drogę sądową. W niektórych przypadkach możesz także wystąpić o zabezpieczenie roszczeń, co pozwoli na zablokowanie działań konkurenta jeszcze przed rozstrzygnięciem sprawy.
Nie zapominaj też o komunikacji kryzysowej. Jeśli nieuczciwe praktyki uderzają w wizerunek Twojej firmy, przygotuj strategię przeciwdziałania dezinformacji i odzyskiwania zaufania klientów. A teraz pytanie do Was. Czy kiedykolwiek zetknęliście się z nieuczciwą konkurencją w swojej branży? Jakie działania podjęliście, aby się przed nią bronić? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
System inEwi. Nowoczesne rozwiązanie dla biznesów każdego gatunku i w każdym rozmiarze.